Are expected to rise by sixty-nine degrees.
<laughs> So, for today's recipe, you'll first need a well-sharpened knife, but also a big frying pan. Let it cook over an open fire.
Okej. Hej, cześć, siemano wam wszystkim. Tu jest e, kolejny odcinek My Friend Pedro. E, po dosyć długiej przerwie lecimy kolejnym poziomem. E, kolejnym zestawem poziomów. I może dowiemy się, o co w, tu w tym wszystkim chodzi. A więc słuchajcie, e, to była dosyć e, niespodziewana przerwa nawet dla mnie. E, z różnych powodów. Ale co mogę zrobić? Wróciłem i mam nadzieję, że coś takiego się nie powtórzy. A jak już się ma powtórzyć, to niech się powtórzy tylko wtedy, gdy będę miał <laughs> odcinki nagrane, a nie tak, że bez słuchu zanikam w czeluściach tego YouTube'a. No ale to się wszystko okaże w praniu oczywiście. E, ogólnie wy tej cutscenki nie widzieliście, bo <laughs> zapomniałem włączyć nagrania, jeżeli mam być szczery. E, to znaczy cutscenki. Powodu, e, dla którego walczę teraz e, z typami ubranymi w świąteczny sweter. E, Powodem jest to, że oni są wbrew pozorom łowcami głów. Eee, I na moją głowę została wyznaczona nagroda sześciu milionów, coś takiego. Ogólnie dużo. Mam nadzieję, że teraz odcinki się będą pojawiać. Ja oczywiście będę jak najszybciej starał się przechodzić to, te poziomy, bo... i nie ginąć głupio. Bo tutaj mam, jeżeli mam być szczery, mam tendencję do głupiego ginięcia na tym zestawie poziomów. Okej, jeszcze nie zginąłem. Jest progres. Bum. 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 To nie tak to miało wyglądać. No ale cóż. Eee, słuchajcie, ja nie będę ukrywał, że ja tą grę już przechodziłem eee, wielokrotnie, więc nie będę się starał tego ukrywać. Eee, w tym zestawie poziomów dostanę dostęp do mojej ulubionej broni praktycznie w każdej grze. Eee, a jest nią strzelba. Eee, dlaczego jest to ona moją ulubioną bronią? No powiedzmy sobie szczerze, to jest strzelba. Czego się spodziewać od strzelby?
Oczywiście patelnia okazała się być najsilniejszą bronią w całej grze. E, nie no, żart. Mm, może nie. Ogólnie to był trochę przydługawy poziom. To znaczy, nie mówię, że ja jestem jakimś demonem prędkości. Ale wciąż dosyć długi poziom, jeżeli mam być szczery. Całe szczęście, że te rykoszety nie wracają do mnie i mi nie gonga nie sprzedają. Byłoby cienko. Jeżeli mam być szczery. Jakby to się działo. E, wait, what? E, nie tak to miało być.
E, mam taką tendencję w tym zestawie poziomów zapominać o życiu spowolnienia czasu. Nie pytajcie dlaczego. W poprzednim odcinku go używałem aż nadmiernie. Jeżeli mam być szczery. Zmusiłem go do zabicia, to znaczy zmusiłem. Spowodowałem zabicie, samobójstwo, strzał w siebie. E, jak zwał, tak zwał. E, poprzez zrykoszetowanie. O nie, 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 nie. Aż. No, powiedzmy, że wyszło to jak miało wyjść, ale nie wyszło. Tak to nazwijmy.
A, może niepotrzebne obrażenia zbieram, ale... Czemu nie? Aj. E, nie, nie zginę, nie boję się. Synowie Dionizosa. E, dobra, tam jest coś, co zostało dodane w nowej aktualizacji o dźwięcznej nazwie Code Yellow. E, to są cheaty. To są jakieś ułatwiacze, a może też kilka utrudniaczy gry i się tam znajduje. Mniejsza. To się zbiera i to odblokowuje różne bonusy lub minusy do gry, lub jak to woli bonusy i tylko wyłącznie bonusy. O nie, przeładowanie, but. <laughs> Tak jak widzicie, ja totalnie nie myślę co ro-, ja, jeżeli mam być szczery, ja nie myślę co robię przy wykonywaniu tego wszystkiego. To się wykonuje samo, więc najwidoczniej myślenie o tym, co się robi w tej grze jest... Dziwnie to zabrzmi, ale głupie. Chyba miałem tam zejść i on miał mnie jakoś tak zaskoczyć dziwnie. E, O nie! <laughs> Nie! <laughs> E, ogólnie, żeby tam przeskoczyć, e, jest potrzebna deskorolka. E, ale jak widzicie, to nie wyszło. <laughs> Chociaż to i tak dobry wynik dostałem. Chyba jest za głupotę, ale ne, to szczegół. Teraz... A, dobra, teraz to będzie taki... E, jeżeli można to nazwać taki spokojniejszy poziom. Jeżeli jakikolwiek poziom można nazwać spokojnym w tej grze. Może nie umrę. <laughs> Jestem tak głupi jak, jak przed chwilą. Hello there. Bang. Boom. A, to wyszło zadziwiająco dobrze. E, tam mogłem zaskoczyć i zrzucić na tego typka e, kanister z benzyną, ale jakoś wydawało mi się, że fajniej wygląda e, to, co przed chwilą zrobiłem. Nie wiem, ocencie to, czy coś tego typu, jak tam chcecie. Patelnia! Tylko żebym sobie jeszcze w nią trafiał!
Patelnia i strzelba w tej grze to jest jak połączenie masła orzechowego z chlebem. E, wiem, wykwintnie. <laughs> Nie trafiłem? Trafiłem? Na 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 na, nie trafisz mnie. E, nie wiem, co tu się stało. Nie miałem w tym żadnego uczynku, procederu, ani tym bardziej działania żadnego nie przeprowadziłem, żeby wysadzić ich tam wszystkich. Przynajmniej, no, wszystkich. Aż dwóch. No, teraz problemy ludzi nieskoordynowanych. Przynajmniej jeżeli chodzi o mnie. No kurde. Eee, adios. Ogólnie tak, te działka można bardzo, bardzo szybko ściągnąć strzelbą. Nie mówię, że są jakieś e, strasznie ciężkie do pokonania, jak zaczną do ciebie strzelać, bo masz ten magiczny unik, który powoduje uniknięcie wszystkich pocisków, jakie w twoją stronę nadlatują. To był iście skuteczny alarm. Ogólnie tak, ten poziom polega na tym, żeby nie wywołać alarmu, ale to mi się, miałem powiedzieć, może uda, ale jak widzicie, już nie.
To ja. Jeżeli mam być szczery, nigdy mi się nie udało przejść tego poziomu bez alarmu. No, widzisz mnie. Dobra, tamten... A, bo ja mogłem... E, nieważne. Wykonałem coś takiego, więc nie narzekam. Nie, nie. Nie. Żaden z was nie włączy alarmu na mojej warcie. To znaczy, włączyliście alarm, ale to szczegół. Aż trzy razy. Mówię, mały szkopuł. A teraz czeka nas... To jest jakby dwuetapowa, czy nawet trzyetapowa walka z bossem. Ma on, on aż e, trzy etapy. To znaczy, czy aż to nie wiem. Bossowie na normalu jakoś nie sprawiają zbyt wielkiego problemu, jeżeli wie, co się robi.
O, świet- w świetnym momencie postanowiłem przeładować broń, nie? No, jak zwykle. To, że sobie już w ogóle nie trafiłem, to jest piękno tego całego, co miałem w głowie. Uff. O no. <laughs> Okej, teraz drugi etap walki z bossem. E, taka rada. Patrzeć, patrzeć cały czas na działko, jak trzeba się patrzeć cały czas na działko. I jeżeli e, działko się rozkręca, to wtedy przeskakiwać e, w dół albo w górę. Ja osobiście preferuję skakać od dołu do góry. I teraz tak jakby trzeci etap walki z bossem. Eee, nie sądzę, że tego ktokolwiek się spodziewa. No ale walka w powietrzu. Bo dlaczego nie? I kolejna świetna piosenka. Eee, nie wiem, co oni zrobili. Eee, szczerze nie wiem, gdzie ci twórcy tych e, soundtracków em, się ukrywali.
Bo e, ten soundtrack gry jest przez wielu twórców e, robiony i nie wiem, gdzie oni się ukrywali przez ten czas, co ja słucham tego typu muzyki. Jeżeli mam być szczery, muzyka mi się bardzo podoba w tym. Jest jedną z najlepszych, jest jednym z najlepszych soundtracków e, w grze, jaku, jaki słyszałem. A przegrałem sporo gier, jeżeli mam być szczery. Tak, jestem no life'em. No, takim połowicznym, bo jako takie życie mam inne poza komputerem. E, nie idźmy w to. Lepiej skończę ten odcinek, kończąc tego bossa. No. Ja się z wami żegnam. Mówił do was Reap'N'Tear. Zobaczymy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.